Witam Was w kąciku domowych słodkości. Dzisiaj zobaczycie, jak zrobić babeczki cappuccino, które ozdobimy czekoladowymi dekoracjami. Aby je przygotować, będziemy potrzebowali formy, którą znajdziecie w 8. numerze domowych słodkości. Do zrobienia około 20 babeczek będziemy potrzebować 250 g gorzkiej czekolady o zawartości 70% kakao pokrojonej na kawałki, 150 g drobno posiekanej białej czekolady, 150 ml śmietanki o zawartości tłuszczu 30 lub 36%, jednej łyżki świeżo zmielonej kawy, jednej łyżki likieru kawowego. Na pewno przydadzą się też akcesoria. Najpierw zabierzemy się za robienie czekoladowych dekoracji. Na początek musimy zahartować czekoladę. Jeśli chcecie sobie przypomnieć, jak to zrobić, obejrzyjcie raz jeszcze pierwszy odcinek. 1/4 roztopionej czekolady przekładamy do rękawa cukierniczego i obcinamy jego końcówkę. Wyciskamy czekoladę w mniejsze zagłębienia formy i odstawiamy do zastygnięcia. Gdy czekolada zgęstnieje, delikatnie wyjmujemy dekorację z formy. Jeśli to konieczne, możemy lekko podważyć brzeg nożem. Przekładamy ozdoby w suche i chłodne miejsce. Aby wykonać kolejne ozdoby, podgrzewamy czekoladę w misce na rondlu z gotującą się wodą i powtarzamy wszystkie kroki. Teraz możemy zabrać się za przygotowanie babeczek. Najpierw wkładamy jedną papilotkę w drugą, tak aby papierowa forma była grubsza i bardziej wytrzymała. Podgrzewamy resztę zahartowanej czekolady i wlewamy odrobinę do papilotek. Przy użyciu pędzelka rozsmarowujemy ją równomiernie na wewnętrznych ściankach. Odstawiamy do zastygnięcia, a następnie nakładamy drugą warstwę czekolady. Ponownie odstawiamy do zastygnięcia i kiedy czekolada już całkowicie zastygnie, delikatnie usuwamy papilotki. Nasze babeczki potrzebują jeszcze pysznego kremowego nadzienia. Wkładamy białą czekoladę do żaroodpornej miski. Mieszamy w małym rondelku śmietankę i świeżo zmieloną kawę. Podgrzewamy na wolnym ogniu, a gdy masa zacznie wrzeć, zdejmujemy ją z kuchenki. Przelewamy przez sitko gorącą śmietankę do miski z białą czekoladą.
Nic się nie stanie, jeśli drobinki kawy dostaną się do kremu. Dodadzą mu tylko charakteru. Przelewamy przez sitko gorącą śmietankę do miski z białą czekoladą. Mieszamy masę łyżką w tym samym kierunku, aż wszystkie składniki dokładnie się połączą. Dodajemy do miski likier i miksujemy wszystko, aż krem stanie się puszysty i lekko zgęstnieje. Wstawiamy go do lodówki na około 10 minut. Teraz nadaje się do wyciśnięcia przez rękaw cukierniczy. Zakładamy końcówkę w kształcie otwartej gwiazdki na czysty rękaw cukierniczy i odcinamy jego koniec. Wkładamy krem i wyciskamy go do każdej babeczki, formując wysoką rozetkę. Na sam koniec na wierzchu układamy przygotowane dekoracje z czekolady, lekko je dociskając. Gotowe! Nasze babeczki cappuccino wyglądają naprawdę pięknie, niczym z najlepszej cukierni. A już w następnym odcinku nauczymy się, jak przyrządzić pachnące ciasteczka lawendowe. Do ich przygotowania będziemy potrzebować dwóch okrągłych wykrojników, które znajdziecie w 9. numerze Domowych Słodkości. Smacznego!